Cześć, witam na swoim kanale. Jak widzicie, jarmuż. Dzisiejszy film właśnie będzie o nim. Jak go uprawiać. Dlaczego uważam, że jest to najprostsze warzywo w uprawie. I dlaczego w ogóle zacząłem je uprawiać. Tak więc zaczynając od samego początku. Dlaczego uważam, że jarmuż jest najprostszym warzywem w uprawie? Prawdę mówiąc, po zrobieniu sadzonek, wsadzeniu ich tu do gleby na miejsce docelowe, ja praktycznie nic już z nim nie robiłem. Poza podlewaniem oczywiście, no i raz nawoziłem. Jak widzicie, bez jakichkolwiek większych starań, liście jarmuża, spójrzcie, są wielkie, soczyste i dlatego moim zdaniem jest to bardzo łatwe warzywo w uprawie. Dodatkowo jest bardzo zdrowe. Posiada bardzo dużo mikroelementów, składników odżywczych, witamin, które są nam ogólnie potrzebne. Jak widzicie, tu mam jarmuż biały, zielony, tu mam fioletowy. Fioletowy jest wyżej oberwany, ponieważ więcej było go zużyte. Ogólnie cała pielęgnacja jarmużu w moim przypadku ograniczyła się do podlewania i do nawożenia. Nawoziłem go raz <clears throat> obornikiem granulowanym. Nie nawoziłem go pomiotem kurzym, nie nawoziłem go innymi nawozami. Raz go nawiozłem tylko właśnie obornikiem granulowanym. Jak widzicie, od spodu tutaj jarmuż był już obrywany. Co jest dobre, że im więcej go obrywamy, tym więcej w górę on rośnie ładny, zdrowy. Tak jak przez jakiś czas nie był obrywany, dolne liście zaczynają obumierać. Jest to naturalny proces starzenia się. Dlatego to, na co musicie teraz zwrócić uwagę, jeśli macie takie liście, musicie je usunąć, żeby po prostu nie powstało ryzyko jakichś chorób, które zniszczą uprawę. Jarmuż jest narażony na ataki białych muszek, które atakują warzywa kapustne. Ja na niego, tutaj na ten akurat mój jarmuż wykonałem dwukrotnie oprysk ze skrzypu i nic więcej praktycznie nie wykonywałem. Spójrzcie, teraz liściami się ruszy, a tych muszek tam są pojedyncze sztuki. Dlatego też uznałem, że nawet jakby te pojedyncze sztuki zostały, to one nie wyrządzą tutaj w warzywie, w roślinie jakichś większych, nie są tak groźne po prostu jak przy warzywach kapustnych.
Poza tutaj tymi kilkoma, co są bardzo ładne, one akurat były wsadzone, te były wsadzone w dość dobrą glebę. Tu są kilka sztuk, które były wsadzone w trochę gorszą. No po wielkości od razu widać, te są mniejsze, tamte dwa są o wiele większe. Fioletowe też są duże, też są znowu mniejsze. Ten jest ładny. Tak więc podłoże ma duże znaczenie przy uprawie jarmużu. Niemniej jednak nie jest to też jakieś kryterium ostateczne, że tak powiem, które wpływa na jakość plonu. Ogólnie jest to tak o tyle fajne warzywo, że im więcej my go obrywamy od spodu, tym ono lepiej rośnie. Tak więc jarmuż lubi być na bieżąco zrywany, zbierany do spożycia. Jest to też o tyle dobre warzywo, że może ono zostać spokojnie na grządce czy na zagonie. Niektórzy mówią nawet, że przemrożony jarmuż jest o wiele smaczniejszy niż taki właśnie świeży teraz zebrany. I tak po prostu wygląda u mnie uprawa jarmużu. Jest to bardzo smaczne, bardzo zdrowe warzywo. Polecam wszystkim do uprawy. Nagrałem również film o tym, jak siać jarmuż, jak sadzić jarmuż. No, tak jak mówię, zabiegów pielęgnacyjnych przy nim nie ma jakoś bardzo dużo, tak więc nie było tych filmów, ale mam nadzieję, że ten film Was przekona do jego uprawy. W międzyczasie postaram się w taki sezon jesienno-zimowy już nagrać kilka filmów odnośnie uprawy właśnie jarmuża. Może nagram jeden taki zbiorczy film, jak go uprawiać, jak nawozić, jak dbać. Ale to w przyszłości. Na tą chwilę nie trzeba z nim nic robić, tylko po prostu zbierać plon i cieszyć się z owoców naszej pracy. Tak więc nie przedłużając, mam nadzieję, że ten film był dla Was pomocny. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Zapraszam do subskrypcji, do komentowania, do lajkowania i do oglądania innych filmów. Na razie, cześć.